<laughs> Jest coś. O właśnie.
O kurwa. Ty, to jest na pewno srebro. Nie ma bata.
Chyba tu na wierzchu coś leży. To łuska. Jest. Zieleninka. Zieleninka. I to jest chyba sreberko. Ładnie. Ferdynand. Ferdynand sreberko. Pięknie. To wszedł odważnik do wagi, a że ma tutaj, wiecie, ołów. Chyba, bo to jest chyba ołów. I jakaś tam jest gramaturka tego odważnika, no to bierzemy. Sprawdzimy, co tam napisano, ale to chyba będzie dwadzieścia pięć deko. No, dzisiaj gdzieś nie wiem, co się stało, ale dwa piękne sygnały i dwa sreberka. O, kapslina teraz weszła. Teraz weszła kapslina. No coś tu trafiłem, ale... A, coś jakieś złomisko. No i powiem wam, kochani, w ten sposób. Przed wyjściem z miejscóweczki wstawiliśmy sobie obiad. Właśnie teraz wygrzebałem ziemniaczki. No i co? Po pięć sztuk mamy. Myślę, że są idealne, bo skórka pękła, także smacznego, dziękujemy nawzajem. Jeszcze w takim klimacie, słuchajcie, spójrzcie.
Miód malina. Jest, jest. Pychotka. Mamy jeszcze dwie godzinki jasności, że tak powiem. Wyskakujemy tak przy obozie, w tak w terenik. No powiem wam, trochę musiałem pochodzić, żeby wychodzić, ale jest, jest ładny krążek. Myślę, że to może być coś yy, albo Staś, albo kopiejka, ale powiem tak. Zostawię sobie tą przyjemność yy, i obejrzę to, jak przyjdę. Myślę, że to nie jest sreberko. Jak przyjdę do obozu i razem ze Starskim obejrzymy, co weszło. Ładna I D i od razu jest moniak. Super. Ciężkawy, więc może być nieźle. Wydaje mi się, że możliwe nawet, że to jest sreberko, ale, ale obejrzę później. Super. Pod wieczór zaczyna ładnie dawać. Jest dobrze. Starski dał mi znać, że trafił jakieś sreberko. Idę tam zobaczyć. Ciężko się tu dostać, ale idę do niego. Kurża noga. Poczekajcie. Pokazuj sreberko. Pie...
Jakieś dziwne napisy.
O,
Jest tutaj próba dziewięć dwa pięć.
pięknie. Gratki, Macieju.
Czy to stare, czy nie stare, nie wiem.
Ale srebro.
Ale srebro czekało tutaj. Czekało tutaj w tym rowie.
Widzisz? Zmacałeś pierścień?
No, udało się.
Pięknie. Jedziemy dalej.
Dzięki.
Jedziemy dalej, Maćku, mamy jeszcze godzinę światła, więc może jeszcze coś wskoczy. Malutki dołek, dosłownie. I tutaj wyskoczył mi guzior.
O, i to jest Austro-Węgry chyba artyleryjski. I chyba jest pozłacany. Myślę, że tak. Z uszkiem. Nieźle. Piękny. Pozłacany chyba, no. Ach! Piękny. Skoro jest pozłacany, bo mi się wydaje, że jest, to chyba mogę, nie? No i co? Żono moja? Siemanko. Kolejny dzionek. Ostatni z naszej misji. Woda na kawkę już się grzeje. Ziemniaczki, które wstawiliśmy chyba tam, nie wiem, gdzieś o drugiej w nocy. Idealnie doszły. To samo co poprzedniego dnia. Cieplutkie, fajne. Uj, zaraz sprawdzimy wędeczki. Wypijemy kawusie i jeszcze, i jeszcze skoczymy na godzinkę, dwie, a może trzy do lasu. Może fajnego coś jeszcze wskoczy. Nie, jesteśmy w miejscu, gdzie jeszcze nie byliśmy, więc nie jest nic przetrzepane, także <laughs> może rzutem na taśmę coś fajnego wejdzie. Pierwszy sygnał i spójrzcie. Coś takiego wystaje. Fajnie by było, <laughs> jakby to był jakiś stary gwóźdź, coś, taka wbitka, ale... Ale nie wiem, co to. No niestety... Niestety to jest, ale to nie jest taki zwykły drut, bo zobaczcie, że z jednej strony i z drugiej strony jest jakieś zakończenie. Nie wiem, co to może być. Ale pierwszy strzał, który kopnąłem. I D ładne było, więc jak najbardziej. Mam tu ładny sygnalik. Przed momentem dosłownie w tym rowie, którym jestem, zaraz wam pokażę, wyskoczył ładny naparsteczek i spójrzcie, że, że jest cały, śliczny, calutki. Jeszcze taką łuseczkę, nie wiem, na przepiórki taki mały kaliberek, czyli dwa fanty z tego dołka, z tego rowu, przepraszam. I tu mam sygnalik, gdzie mam wbitą drugą łapkę. I D takie, no na moniaczkę albo na kolorek.
sześćdziesiąt, czyli teoretycznie, teoretycznie może być. Niestety usencjusz, też kolorek. Nic się nie poradzi. O, spójrzcie, tak to wygląda. Z jednej strony krzory, ale jest rowik. Ja idę tu w tą stronę. Hello. Jest. Ale jajo. Jest.
Myślałem, że znalazłem kłosy. Myślałem, że znalazłem kłosy. Tak zwane złoto Wa- Weimaru, jeśli dobrze powiedziałem, a spójrzcie, co jest. Ja cię pierdolę. Świnka. Nie drę mordy, bo może ktoś mnie usłyszeć, ale jest, jest złote pięć rubli. Data tysiąc. Nie widzę dokładnie, ale jest. Kurwa, rubliczek. Jest. A, chyba delikatnie cygnąłem. Nie. Ale idealne. Okej. Jeszcze jest sygnał. Jeśli dobrze widzę, to jest data tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy. Kiedyś już trafiłem coś takiego. Jest pięciorublowa. Tak jest. No i co? Żono moja? Piękne miejsce. Piękniutkie. Kolejny sygnalik. I D bardzo podobne do pięciorublowy. Więc i jestem niedaleko. Więc może chłopaczyna, który to zgubił, jeszcze więcej tego miał. Nie wiem, cóż to jest, ale ciężkie. Ciężkie. Taki jakiś cynkwajs. Coś od czegoś.
Wystarczy. Wystarczy tego dobrego. Parę fantów wpadło. Nie spodziewałem się, że aż takich, bo znalazłem chyba dwa, dwa sreberka, dużo miedziaków, kilka boratynek, jeden złoty strzał, więc jak najbardziej mogę powiedzieć. No i co, żono moja? Sprawdziłem sobie teraz dokładnie. W pierwszej chwili jak wykopałem, myślałem, że to jest tak zwane złoto Weimaru, bo wczoraj albo przedwczoraj trafiłem kłosy i <laughs> dzisiaj w pierwszym momencie też myślałem, że poprawiłem. Jednak wskoczyło pięć rublasków złocisze, więc jak najbardziej wypadzik udany. Mam nadzieję, że Starski, który już jest w obozie, też coś tam ładnego trafił praktycznie na sam koniec. I co, widzimy się najprawdopodobniej na jesieni, bo ten teren ma taki potencjał, że ja sam jestem w szoku, że chodzę tu tyle i jeszcze, jeszcze wychodzą fanty i to takie, że buty spadają. Dzięki Wam za obejrzenie. Jeśli się film podobał, daj łapkę w górę. Jeśli się nie podobał, powiedz mi to i daj łapkę w dół. Napisz jakiś komentarz. Będzie miło. Ja i tak będę robił swoje. I za tydzień znowu tutaj przyjadę i znowu pokopiemy. Pozdrowionka. Siema. Pięknie jest, kurwa.